Dobrze.
Gdzie ja jestem? This area is unfinished.
Ten obszar jest...
Macie to?
No.
No, ja też mam. Co się dzieje?
Co się mnie
No też.
O, nie można się ruszyć.
wykręca?
Eee. Wow.
Jak on film?
Co się
A, że deweloper nie skończył, bo to nowe chyba.
Co? Co tu się stało? Tepnęło nas z tego nagle do jakiegoś, kurwa, bazy wojskowej.
Skąd my się tu wzięliśmy?
Do Ikei, kurwa, nie?
Sektor 1. Tu chociaż jest widoczność. A tu można drzwi otwierać?
Skitu chociaż.
A nie, trzeba keycard.
A to co to jest?
Jak to drzwi z Fortnite'a?
Macie keycarda?
Nie.
Nie, no to jest otwarte, a nie da się i tak wyjść.
No tak jak w Fortnite, te same bugi. Na tym samym silniku jest zrobiony Roblox i Fortnite.
Chyba ta.
Wszystko to samo.
Everything black.
Goku Black. Tu da się wejść? O, tu akurat da się.
A tu mnie wykręciło strasznie. O co chodzi, że mnie... O, karta.
O, ja otwieram.
Jak skaczesz, to tak wykręca.
No ta.
To jest przerażające.
Otwieraj to.
No.
A to się klikacz trzyma?
Otwieraj to.
Nie da się.
Nie działa.
To otwieraj.
To koniec gierki. O, tu się da otworzyć.
O!
A co tu jest? O. Komputer hakuje.
Haker.
Ej, co się stało?
Hej.
No i znowu, i teraz on przyjdzie. Nie, macie latarkę czy nie?
Widzę. Nie.
No nie ma. Ślepak.
W ręce masz latarkę, trolujesz.
No nie mogę jej zapalić.
Nic nie widzę, a nie da się stąd wyjść nawet.
Komputer. Human.
Nic się nie potrzebuje, wpierdol masz.
Nie.
A to wygląda jak Sigma, jak tak patrzysz na ten komputer, nie?
To jest ten sam odgłos przecież z SCP.
Bez kitu.
To jest ten sam ten SCP dosłownie co gada.
Jesteśmy w placówce. W placówce jesteśmy.
To to samo z Containment Breach, to to samo gówno jest.
Wow. Radykalnie.
Go back, ja nawet nie byłem w Electric Roomie.
Ty też.
<laughs> Fuck you.
A, niech się wali.
End. Koniec gry.
Starą edycję.
Completed?
To tyle.
Pograli?
Miał być fajny horror.
No ej.
<laughs>
Ale...
No, znajdź coś innego, lepszego.
Taki mądry.
A ogłuchłem, oślepłem i się zżygałem.
<laughs> Głowa mnie boli, kurwa.
No mnie też napierdala od tych krzyków.
Łeb boli.
Gramy 1v1?
No ale chłop tak...
<laughs> W Robloxie?
W czym?
No w tym.
Fortnite Tycoon.
Właśnie, gramy w Fortnite Tycoon?
Wykonany przez tłumienie. Nie mogę.
Tłumik. To szumi jeszcze bardziej.
To ja.
Może to jakaś cutscenka jeszcze jest.
I ty.
<laughs>
Co?
Ej!
Co?
Co się dzieje? To wy, chłopaki. Nie bijcie się.
Ej!
Michael Jordan.
Ej! Jo! Ej, co on zrobił?
A potem się pocałowali.
<laughs> Ej, to nie koniec! Jo, ale mu wbił nóżką w klatę, ty.
W łeb.
Ja myślałem, że to koniec, ale jak zawsze w tych grach jest drugi chapter oczywiście.
<laughs> Kiedy rebirth.
Jeszcze 7 przed nami.
A, to ja ten akurat moment grałem.
Tutorial.
Fajnie, no, fajnie.
Czemu ja taki wysoki jestem? O dobra, już nie wiem co jest. A ty sobie siedzisz.
No pa, teraz tutorial masz, chłopie.
Dla mechanizmów chain.
A co mu się stało? Pak mu pręta wbił, a już mu chłopie łeb zgniotło cały.
Rozsądność.
A ten co? O, patrz to, do szafy możecie wejść.
Byłaś.
Dobra.
<laughs> Big Dick Randy się wyłonił.
Co?
Co?
<laughs>
Ale wychodzi.
Jak z szafy wyjść? A tak o.
Nie da się wyjść.
O, ale jak dostał. Ale jakie...
Puma, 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 puma.
Ząbek.
Ej!
Ej, biegnie tu!
Znowu! Do szafy w 40.
Nie ma szaf więcej!
<laughs>
Do tej samej wejść.
O, pedofil! <laughs> Nie, wesło mnie przez ścianę zabija. <laughs>
Kogo? Co się stało? O co chodzi?
Ej.
No, Wiktor z szafy wylazł, ja weszłem do szafy i go zabił przez to.
Ej! Nie, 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 nie!
Ej!
Się zepsułem, co jest?
Kucnij po prostu.
A co? Nie, bo już takim wyszedłem z szafy.
Ja myślę, że Squid Game. Ej, chłopaki, bo się zbugowałem.
Jak to?
Nie mogę się ruszyć, utknąłem. Co?
Jesteś niemiły.
No bardzo jestem niemiły, no.
O co tu chodzi?
Co? On mnie, czemu mnie zabija drugi raz?
<laughs> On powinien uciec.
Czemu on ci kroi pół godziny?
No bo jestem niezniszczalny chyba.
Dobra.
Dalej piłę słyszę.
Ja też. Ja po was?
Nie wiem.
Czy może mnie w końcu zabić? O, chyba mnie w końcu zabił.
A wy macie cutscenkę czy nie?
No mam cutscenkę, ale mnie nadal
No ta.
O, jesteście, dobra, git.
tnie. W końcu, człowieku, on mnie tnął przez
Siema.
No,
5 minut cały czas.
tutaj chłopie drzwi z bara wysadziłem i skakowałem komputera. I się uleczyłem bandażem.
Ale ciebie haker.
Od czego?
Co, od czego?
Co on ci zrobił, że się musiałeś leczyć?
Musiałem z bara, jak z bara wywalałem, to musiałem się uleczyć. Miałem cyrklical.
A no.
Stan. Trzeba teraz chłopa, który leży na ziemi, trzeba znaleźć.
Skąd ty niby wiesz?
Bo grałem kiedyś.
Odpowiedzi ma. Na YouTubie zobaczył fastem.
Deki z neta.
Tylko uważajcie, bo tam chodzi. On tu chodzi.
Co ci chodzi niby?
A niech se chodzi, przecież on mnie nawet nie może zabić.
No to ziuto. <laughs> No, teraz zapomniałem.
<laughs>
Jakiś generator.
On tak będzie siedział jakby. O kuźwa, widzę go.
Ja nie wiem, ja się zgubiłem.
Którego?
Ja już się zgubiłem.
No, Piłomena, nie?
O, ja też! Się zbanował na mnie.
<laughs>
Chociaż tutaj mam 10 razy więcej sprinta niż tam.
Ja mam chyba nieskończonego, nie chce mi się coś zmienić.
Zbugował chłop.
O, kogoś widzę. Siema!
No odejdź ode mnie!
Siema! <laughs> Weź, bo sprint mi się skończył, bo bierz go, przejmuj.
O jest, tu jest, jest! Gadam z nim.
A tamten mnie skroił.
Co?
Dawaj klucz. Gadam z tym ziutkiem.
You die.
Nie!
Ja nic nie widzę.
A! O!
Oj!
Aha, tu już są limitowane życia, 3 życia masz.
A!
<laughs>
Nie no, czemu mnie goni to psychopata?
Co się stało?
Wbiegłem w steryda i umarłem. Chyba.
<laughs>
Goni mnie frajer, a jestem tym razem chociaż szybszy od niego.
Co teraz mam zrobić, bo nie widziałem.
A nie wiem.
O co ty gadałeś, że z chłopem trzeba pogadać?
Myślałem, że ty wiesz.
Teraz chyba trzeba znaleźć te generatory, z tego co pamiętam, naprawić.
A takie żółte leżące?
No znowu, ała!
No, generatory, generatory.
O to nie, coś to nie.
Tak jak w DBD.
O to nie.
Znowu goni ten psychopata jeden.
<laughs> Tylko dawno grałem, to nie pamiętam, gdzie są wszystkie generatory. O, mam jeden chyba, a nie, to ziutek.
Ja nic nie widzę, kurwa.
Znalazłem powieszonego ziutka i myślałem, że to generator, nie?
O, o.
Ty, bo ja słyszę, jak on piłuje przy mnie, a ja jestem schowany i nie wiem, czy ten... O, wyłączył piłę.
O, już jednego uciekł, człowieku.
Ja szukam generatora, ty.
U mnie goni 200 lat.
Te generatory to nie istnieją.
To bierz deki z data.
Znalazł mnie! Jak? Nie było cię tu!
O, tu jest generator.
Co nie ma wyjścia?
Przebiegłeś obok mnie właśnie.
I can fix this with my own bare hands.
Łap go, <laughs> bierz go, przejmuj!
Aha, aha, my musimy też z tym chłopem pogadać, żeby naprawić te generatory.
No, się podświetlam czerwono, chłop.
A, nie mogę z nim gadać. Się nie mogę naprawić.
Gdzie ten chłop jest?
A ja znowu umieram, nie żyję.
Gdzie ten chłop jest?
Prawie. Ostatnie życie mi zostało.
Aha.
Gdzie ten chłop jest?
Na mnie ciągle.
Szukam go.
Ale nie ten chłop, ten drugi chłop.
A ten. Mam, zabrałem, zabrałem!
Na końcu.
Ten, co leży.
Co?
Na środku leży. Mam tego, klucza.
Dokąd?
No klucza w sensie takiego francuskiego, nie? Do naprawy generatorów.
Dokąd?
Ja nie wiem, nic nie widzę, ślepy jestem.
Z dupy.
Ej, wybuch na mnie!
Gdzie jest generator?
No, tu jest.
Tak, ja już szukam.
A co ja mam zrobić z tymi genami?
Naprawić je.
Po prostu E trzymać?
No.
Wcześniej wybuch na mnie.
Oj, co jest?
No! Nie wierzę, że znowu on tu...
Chłop się na mnie zespałnił, nie?
O, masz, naprawiłem chyba.
Ej, utknąłem.
Co ja naprawiałem gena i nagle tylko słyszę, że piła się odpala obok.
A!
Naprawiłem.
<laughs> Jak on mnie cały czas goni, ten frajer śpił.
Naprawiłem gena.
A bo to geno wydaje się dźwięk.
O! No.
Co się stało?
Opa, idzie!
Wstał. To zombie.
Wstał gangster.
I co z tego, że wstał?
No, bez kitu. No właśnie, za długo. O! No, za długo nie powstał.
Po co wstawał?
Pajac.
Wybuch.
Oj.
Ja taki Blood Moon, to ten event ligi.
O nie! <laughs> Jak to chłopie z tego, z Terrarii.
Krwawy księżyc.
Skitu.
Czerwony księżyc.
Yasuo krwawego księżyca.
I co? I teraz będę... Aha, i wszyscy się zespolili w tym samym miejscu.
On teraz boostowany chyba jest.
Przecież i tak jest zboostowany. No i znowu krzyczy tą mordę.
Nie mogę biegać?
Co? Co możesz?
Nie mogę.
Dwa ostatnie generatory zostały.
Nie no, możesz biegać, ale nie możesz kurwa przytrzymać przycisku. Jak wtedy.
Jak nie możesz? Ja mogę normalnie.
Ale nie, że O kurwa, pedofil. O!
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Goni mnie frajer. Oj, chyba nie żyje.
Do rogu.
Ja nie mogę biegać, ja mogę tylko iść.
A pod Q macie dodge'a jak coś.
O.
Ja mogę normalnie biegać.
You died.
I masz ten pasek co wcześniej?
No.
Continue. Yes.
Naprawiam, czekaj.
Jak ci niby działa ten dodge?
Nie wiem. Czekaj, naprawiam generator.
Jak klikam Q, to mi się pokazuje taki biały pasek na dole.
No tam idziesz. Ja normalnie mogę biegać.
Ja nie wiem czym.
Ale nie, bo wcześniej był taki bieg zbugowany chyba.
A ja nie.
Że mogłeś cały czas biec, że cały czas miałeś bieg i się nie z tego.
Umarłem.
O cholera. No to rip.
Nie mogłem biegać.
Rip bozo. Gdzie jest ostatni generator?
Elo. Nie wiem, szukam.
Ten się świeci.
Ty Pilor, żyjesz czy nie?
Nie.
Jestem zamordowany.
O, spektatujesz czy co robisz?
A jednak żyję. Z zeroma życiami, ale żyję.
Musi kupić.
A i dostałem bieg z powrotem.
Musi kupić. Musi kupić za grzyby.
<laughs> Pakiet twierdzy muszę kupić. Ty, zepsułem sprinta, że tego, zepsułem bieganie, że nie potrzebuję mieć.
Za 4. Ja też tak miałem.
Jakby nie mam paska na dole i to rozbiegam.
Ja też tak miałem wcześniej.
Też tak chcę.
Musisz kupić pakiet twierdzy.
Ale już tak. Za 4 dychy.
No, za ile?
4 dychy.
Tak drogo? Bu!
No.
Kurwa.
<laughs>
Gdzie jest ten generator?
No nie, tu nie ma. Bu!
Ła!
<laughs> Tu nie ma żadnego, idźcie stąd. To gdzieś tam po drugiej stronie, tam gdzie on lata.
No nie, ale on jest głośny i mi zaraz łeb pierdolnie od tego krzyczenia.
O, znalazłem go. Nie, gena, nie gena chłopa.
Tak?
No.
A chłopa.
No biegłem w łeb mu. Znalazłem drugiego!
Gdzie?
Ale gena czy chłopa?
Chłopa.
Jak drugiego? To ich dwóch jest?
Drugi był.
Dwa chłopy? Dwa chłopy są teraz?
Nie wiem chyba. Coś tam stało na pewno wcześniej.
O kurde, odsuń się!
Ej, gena też znalazłem.
Napraw.
Nie, bo mnie goni i umieram.
Gdzie ten generator, kurwa?
Gdzie on jest? Pokaż mi go.
Co?
No weź tu, cofnij się, gdzie biegłeś.
On gdzieś po prawo jest ten gen.
Który to jest prawo?
Naprawiony jest.
Serio?
No.
No bo jak tak brzęczy, to znaczy, że naprawiony.
Ja słyszę tylko piłę na sobie.
Ten tu, na prawo?
No. Chyba on.
O, ła, ła, ła.
O, przestał mnie gonić.
No mnie teraz goni cwel. <laughs> No nie, no zostaw mnie!
Jest.
Puśćcie mi.
Kurwa, cicho tam z tyłu. A kurwa, co mnie goni? <laughs>
<laughs> Ale specjalnie nic nie mówiłem. Ale jaja, nie?
Ja ze stali.
<laughs> Balls of Steel.
A.
Dwa soul hearty daje darmowe.
For free. Balls of steel. Nie, no Zaraz mu w pierdol spuszczę, jak się wkurwię.
Gdzie jest ten generator?
Przejdę przez ekran.
Ma, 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 ma. Konga, konga, konga.
O, gdzie ten kurwa generator?
Szukam go.
No kurwa!
Uuuu!
No jebany cwel. Uciekaj!
Siema.
Uciekaj.
Przejmuję go, ja mam nieskończoną staminę i tak.
Ale gdzie jest kurwa ten generator jebany?
No, szukam kolejnego generatora. <laughs> Będzie się podświetlić. O kurde, nie, nie!
Biegnę do was. <laughs> Biegnę za wami. A tam nie jest gen?
Gdzie?
Nie, to chyba ten sam.
Ja nie wiem, człowieku już.
Konga, konga, konga.
Tepa, tepa, a.
Ja nic nie widzę. Łeb mnie na kurwia.
Wow, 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 wow. Odbiłem się od niego z głowy.
Co?
Aha, to bany hopa wali normalnie na życie.
Co to kurwa jest?
Tu nie ma? Nie, naprawiony.
Ktoś tu chyba biegnie do mnie.
Siema. Siema, siema. O, się pojawił.
Gdzie? Aha!
Aha.
To czekaj, to ja jestem z chłopem przy tym genie.
Jak go ledwo co tego gena widać.
Jak ledwo to widać.
Nie mogę go naprawić. A, muszę przytrzymać.
Naprawiaj go.
No naprawiam, no.
Ja jestem blisko, ale ten biega za mną ciągle.
Naprawiaj to szybciej. O, i...
Naprawiam.
Zniknął.
Ucho.
Ała!
No i co teraz?
Strzeliło we mnie, prawie umarłem, ty.
Nic nie widzę, nie? Co nie dość, że mam ten szum, to jeszcze krew mam na ekranie.
Gdzie jest ten soldier? Gdzie on zdadał?
Teraz go kurwa znajdź. Frajera.
To jest ten frajer pompa. Nie to. Ten? Nie. No to ten, ej, czemu nie mogę od niego zabrać?
Ej, co jest?
Ej. O.
Czarny ekran się zrobił.
No i dosłownie przy nim byłem, czemu nie pokazało?
Ma.
I co zadzwoni?
Myślałem, że to nóż. Halo? Syna nie ma w domu.
Zadzwoni po ojca. Ojca został rozczarowany.
Zapiłował mnie?
Chain.
Cień.
U mnie jest zapisany łańcuszek, nie?
Chain. Chain.
Łańcuszek.
Grips.
Szczerze. Tak mi łeb napierda.
<laughs>
Przez ten jebany efekt szumu. Dzięki za grę.
A, bo ja na 0% miałem monitor w ogóle w jasności. Się dziwię, że nic nie widzę. Back to menu.
Dzięki za grę. Pierdol się.
<laughs>
<laughs>
Kurwo. Już cię pozywam do sądu za epilepsję.
Siema widzowie. Kończymy odcinek.
Jebać tą grę.
Co?